W dzisiejszym wydaniu powiemy o drzwiach otwartych w Zespole Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich,
Szkoła oferuje naprawdę bardzo dobre zawody.
debacie społecznej dla mieszkańców z ulicy Droga Łąkowa.
Spotkaliśmy się tam od razu z dużym zainteresowaniem mieszkańców tego rejonu.
Nie zabraknie także relacji z kolejnego spotkania dla młodzieży w kinie, tym razem o subkulturach.
Młodzi ludzie bardzo chcą się czuć potrzebni i przynależeć do czegoś lub kogoś.
Gimnazjaliści już wkrótce staną przed wyborem szkoły, w której chcieliby kontynuować naukę. Dziś grudziądzki gastronomik otworzył swoje drzwi, aby przedstawić zainteresowanym ofertę edukacyjną oraz aby opowiedzieć młodym kandydatom, jak wygląda nauka i atmosfera w szkole.
Szkoła oferuje naprawdę bardzo dobre zawody. Czy to będzie kucharz, hotelarz, czy technik przemysłu mody, czy mleczarstwa. Gwarancja jest po tym taka, że na pewno będzie praca i to będzie praca dobrze płatna i nie trzeba się będzie bać o przyszłość.
Szkoła oferuje szereg atrakcyjnych kierunków. Poza tymi, które widnieją w ofercie szkoły już od wielu lat, pojawiły się nowe, takie jak na przykład technik przemysłu mody. Szkoła na bieżąco nawiązuje współpracę z grudziądzkimi firmami, aby poszerzać ofertę i zapewniać absolwentom zatrudnienie.
Chcemy przedstawić młodym ludziom możliwość nie tylko nauki, ale później praktyk, jak również pracy w naszym hotelu i w całej sieci Ibis tak naprawdę. Hotel Ibis w Grudziądzu um, otwiera furtkę młodym, młodym ludziom tak naprawdę do pracy na całym świecie.
Chętnych do poznania szkoły było bardzo wielu, najczęściej jednak pojawiały się osoby chętne do podjęcia nauki w technikum.
Chciałam się rozejrzeć, ale przede wszystkim skłoniły mnie do tego koleżanki. E, Planuję iść do technikum hotelarskiego, więc chciałam po prostu rozejrzeć się, jak wygląda ta szkoła.
Dyrektor szkoły zachęca do podjęcia nauki w gastronomiku, a co najważniejsze, zapewnia, że każdy wyczuje dobrą atmosferę.
Nasza szkoła słynie z tego, że jeżeli zapytać jakiegokolwiek ucznia, jest naprawdę przesympatyczna atmosfera w szkole. Uczniowie mogą się rozwijać na każdym tutaj kanwie. Nie ma czego się obawiać, szkoła czeka, jest otwarta, z każdego wspiera, zresztą myślę, że to naprawdę to widać i to samo myślę mówią uczniowie.
Zapytaliśmy uczniów szkoły, czy faktycznie mają takie samo zdanie.
Można przyjść na różne ciekawe kierunki, w których można się rozwijać. E, Nauczyciele są bardzo wyrozumiali.
Jest tutaj bardzo fajna atmosfera, jest dużo ludzi, którzy są e, otwarci tak na nowe znajomości. E, nauczyciele są też bardzo mili.
Ludzie są w porządku, nauczyciele zazwyczaj pomagają uczniom w nauce. Jak ktoś ma problemy, to potrafi się... Wystarczy chcieć i chodzić.
Obecni uczniowie szkoły przygotowali wiele atrakcji dla młodszych kolegów i koleżanek. Poza powitalnym występem tanecznym przedstawili im, jak wykonują swoje zadania w kuchni czy pokojach hotelowych. Tym sposobem zachęcali do wyboru właśnie tej szkoły.
Porozmawiajmy o bezpieczeństwie, możesz mieć na nie wpływ. Pod takim hasłem odbyła się debata społeczna, którą zorganizowano w biurowcu M P G N-u. Poruszane tematy i problemy dotyczyły mieszkańców z ulicy Droga Łąkowa.
Przede wszystkim spożywanie alkoholu w rejonie sklepu. I drugi element, który się pojawił w trakcie, to przekroczenie prędkości przy zjeżdżaniu z wiaduktu.
Mieszkańców tej ulicy wytypowano na pierwsze spotkanie po licznych zgłoszeniach, jakie pojawiły się w Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa.
Spotkaliśmy się tam od razu z dużym zainteresowaniem mieszkańców tego rejonu. Pojawiło się siedemnaście zgłoszeń, które później zostały potwierdzone również zgłoszeniami mieszkańców, którzy osobiście do nas dzwonili.
Na debatę przybyło około trzydziestu zainteresowanych problemem mieszkańców. Podczas spotkania pojawiły się kolejne sprawy, którymi zająć mogłaby się policja lub gospodarz zebrania, czyli M P G N.
Nie spodziewaliśmy się rozwoju tej, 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 tem, rozwoju tematów, które powstały, które wynikły w wyniku tej debaty. Także jesteśmy bardzo, bardzo podbudowani tym.
Było to pierwsze takie spotkanie z mieszkańcami konkretnej społeczności. Policjanci nie wykluczają, że w niedalekiej przyszłości może dojść do kolejnych takich zebrań i wspólnej dyskusji.
Na następnych będziemy również podejmować podobne tematy i, i sądzę, że myślę, że będą równie owocne jak ta dzisiejsza debata.
Na szerszą relację z wtorkowej debaty zapraszamy już jutro w godzinach wieczornych na naszą stronę internetową oraz na profil na Facebooku. W grudziądzkim kinie Helios odbyło się kolejne spotkanie z młodzieżą w ramach projektu pod nazwą Dobre kino z dawką wiedzy. Tym razem uczniowie wraz z zaproszonymi panelistami dyskutowali o przynależnościach do różnej maści subkultur.
Młodzi ludzie bardzo chcą się czuć potrzebni i przynależeć do czegoś lub kogoś. Szczególnie jeżeli osoby, które mają gdzieś tam, no, delikatnie mówiąc, kryzys rodzinny, w szkole się nie układa, na osiedlu nie bardzo, więc tym bardziej takie osoby będą poszukiwały jakiejś takiej grupy formalnej czy nieformalnej.
Przed dyskusją tradycyjnie nie obyło się bez projekcji filmu, tym razem uczniowie obejrzeli niemiecki obraz Combat Girls Krew i Honor, poruszający trudną tematykę subkultur i mniejszości narodowych. Konkretniej chodziło o grupę neonazistów.
Odradza się także na naszych, na naszym, w naszym kraju. To jest bardzo no, tragiczne i właściwie wychodzi z takiego nieporozumienia chyba historii, gdzie osoby, które tworzyły ten, tą kulturę nazistowską, czyli generalnie to faszystowskie Niemcy, no teraz się śmieją tak generalnie, tak? To jest taki trochę historia.
Głównym działaniem przedstawionej w filmie grupy była nienawiść jej członków do obcokrajowców. Z tym problemem nieraz spotkaliśmy się również w naszym kraju.
Zawsze musi być jakiś wróg.
Ja, dlatego jest mi źle, dlatego że to nie, że ja czegoś nie zrobiłem, ja się nie nauczyłem, że ja nie poszedłem do pracy, tylko to od innych, tak? To oni, oni mi zabrali tą pracę. Ja na pewno bym poszedł i złożył C V, no ale już nie ma miejsca, tak? I taki Turek mi zajął miejsce.
Kolejne spotkanie dla młodzieży już pod koniec maja.
trzydziestego maja o godzinie dziesiątej kolejne spotkanie Kina na temat z filmem Zatrzymać. Będziemy rozmawiać na temat ciąży w wieku nastoletnim.
Spotkanie zorganizowane było przy aktywnej współpracy Komendy Miejskiej Policji w Grudziądzu. W grudziądzkiej Marinie odbyło się kolejne spotkanie w ramach cyklu Porozmawiajmy o, którego inicjatorem jest grudziądzki parlamentarzysta Tomasz Szymański.
Chcę troszeczkę poszerzyć horyzonty, chcę troszeczkę tak jakby zmienić optykę spojrzenia na, na aktualne sprawy bieżące, którym zajmują się Polacy, Polacy, politycy, czy też osoby z innych jakby branż. Dlatego też pomysł jest taki, żeby zapraszać do Grudziądza w ramach właśnie tego cyklu spotkań Porozmawiajmy o ludzi o różnych zainteresowaniach.
Ideą spotkań jest dialog z zaproszonym do naszego miasta gościem.
Trzeba rozmawiać, dlatego że w Polsce bardzo brakuje dialogu, brakuje umiejętności rozmowy i my chcemy, żeby ludzie przychodzili i zadawali pytania, potrafili ze sobą rozmawiać, po to, żeby znowuż budować coś, co jest kapitałem społecznym.
Spotkania odbywają się raz w miesiącu, poprzednie skierowane było przede wszystkim do grudziądzkich seniorów.
Będziemy się starali sprowadzić do Grudziądza bardzo interesujące osoby, które coś znaczą, czy to w kulturze, czy to w polityce, które mają coś do powiedzenia i którzy będą mogli poznać mieszkańców.
Tym razem nie było wskazania na konkretną grupę społeczną. Z mieszkańcami Grudziądza spotkała się wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska. Motywem przewodnim kolejnego wykładu była kultura.
To, co się dzieje w naszym społeczeństwie, to, co się dzieje na świecie, no, uwarunkowane jest tym, jacy jesteśmy, jak się zachowujemy, jak myślimy. A kultura, ta nasza tradycja, na książki, filmy, na których się wychowywaliśmy, powodują, że zachowujemy się w różnych sytuacjach w taki czy inny sposób.
Kultura dotyka także sfery politycznej, więc i o niej można było usłyszeć podczas oglądanego spotkania.
Polityka jest z tym bardzo mocno związana, więc nie da się mówić o życiu, nie mówiąc o kulturze, a polityka, nasze codzienne życie jest elementem tego wszystkiego. Kultura polityczna także ma ogromne znaczenie, jak się zachowujemy, co mówimy, jak myślimy o naszych adwersarzach politycznych.
Wicemarszałek Sejmu do naszego miasta zawitała po raz pierwszy i, jak sama potwierdza, na pewno nie po raz ostatni.
Zobaczyłam naprawdę piękne miasto, bardzo ciekawe, a co najważniejsze miasto, w którym dzieje się bardzo wiele ciekawych rzeczy. I ja byłam tylko kilka godzin, ale wydaje mi się, że tu trzeba przyjechać jeszcze raz i mieć czas, żeby na spokojnie poznać i historię miasta, i ludzi, i, i te inicjatywy, które tutaj się dzieją.
To nie ostatnie spotkanie z politykami Platformy Obywatelskiej w tym tygodniu. Już jutro do naszego miasta przyjedzie specjalna delegacja, która z mieszkańcami dyskutować ma o partyjnym programie.
Do Grudziądza zawita drużyna Platformy Obywatelskiej na czele z panią minister Krystyną Szumilas, minister edukacji narodowej, w bardzo gorącym okresie związanym z edukacją, czyli w przededniu referendum edukacyjnym będzie również pan minister marszałek Cezary Grabarczyk, były minister sprawiedliwości, minister infrastruktury.
Spotkanie odbędzie się w nowym hotelu Ibis, początek o godzinie siedemnastej trzydzieści.
W najbliższy piątek i sobotę od godziny osiemnastej rozpoczną się naprawy gwarancyjne na torowisku tramwajowym na odcinku od Alei dwudziestego trzeciego stycznia do ulicy Długiej. Z powodu remontu w piątek od godziny osiemnastej ruch tramwajowy zostanie wstrzymany. Tramwaj kursować będzie jedynie na trasie Rządz-Dworzec P K P. Komunikacja tramwajowa zostanie wznowiona w sobotę rano.